Jestem w środku, w tym bunkrze. Suwnica podjechała. Podała nam winkiel. Już mamy go wsuniętego od góry. Suwnica dziewięćdziesiąt ton udźwigu. Dla ciekawości, takich suwnic w całym zakładzie, w całym zakładzie, dużych, małych, jest ponad trzysta sztuk. trzysta operatorów, bo to są suwnice sterowane z kabiny. trzysta operatorów jest zatrudnionych tylko na taką suwnicę. A my jesteśmy tutaj w bunkrze. I tak jak widać, praktycznie każdy jest do wymiany, do wycięcia, do wstawienia, pokrzywione, zużycie materiału. A docelowo ma wyglądać na przykład tak jak ten. Szyna wstawiona pionowo, zabezpieczona blachami i ona służy jako odbojnik. Kiedy suwnica wpuszcza tutaj te wielkie arkusze tej blachy, piętrowane jedna na drugie, i to są odbojniki i robią też dystans temperaturowy, gdzie jak wszystko stygnie, żeby miało gdzie te powietrze uciekać. A niestety ten bunkier jest praktycznie cały do, do naprawy. Swoje zużył. Powyginane. Już dużo nie ma wcale. Leżą tu, o, w piasku. Pogięte. Takie dostaliśmy oto nowe zlecenie. Tutaj już spawareczka uszykowana. Winkiel. On jest luźny. Winkiel jest wpuszczony. Oczywiście winkiel grubości dwadzieścia milimetrów. Długi na dwa pięćdziesiąt. Teraz trzeba go tu zabezpieczyć. Tymczasowo oczywiście, bo to będzie wszystko wcinane. Tu są ściany, podwójne ściany. Ona jest luźna, zabezpieczona tylko dlatego, żeby miało gdzie i co, jak pracować przy wysokich temperaturach.
Te arkusze i blachy, które są tu wkładane, cały tutaj ten dekiel automatycznie się zamyka na takich siłownikach trzech z tyłu. Ogromne tłoki. Cała hala, cała hala tutaj zajmuje się, ta hala akurat, zajmuje się głównie tutaj, co można powiedzieć, magazynowaniem i, i, i wysyłką dalej. Hala do samego końca, uwaga, trudno uwierzyć, ma ponad dziewięćset pięćdziesiąt metrów, prawie kilometr. No to trochę jest. A ja tu czekam, bo chłopaki mają przynieść do naciągania duży młotek. Musimy to ponaciągać, wyprostować w daną pozycję, hefnąć, a później dopiero spawywać dane blachy. Tak, tutaj już, już ktoś przed nami był. Praktycznie prawdopodobnie w tamtym roku. Zobaczymy, co będzie dalej, bo takich bunkrów, ten co tu jestem, na tej hali, czyli tu i tu, to jest jako jedna hala, takich bunkrów jest tutaj ponad dwadzieścia. No my tutaj mamy pracę na tydzień, może dwa, w trzech ludzi. Jakbyśmy mieli wymieniać wszystkie, reperować, naprawiać, to podejrzewam, że trochę czasu by nam zleciało. Ha. Jeszcze sobie wyjdę do góry. Ogólnie już coś tam się dzieje. O, tutaj widać te silniki, cylindry, które zamykają. Tutaj sąsiedni jest zamknięty, tu jest dekiel zamknięty, tu już w środku coś paruje. Nie wiem, czy widać, czy kamera odda, ale nad tym widać takie gorące powietrze, które się unosi, faluje jak na pustyni.